Pomidory? No, mieliśmy chyba jednego gdzieś.
Co pan chce? Au!
Wszystko okej? O ognisko? Się poparzyłeś?
Co za swoje RP na mnie, co? Atakowanie bez powodu.
Siemanko, jestem już. Przepraszam, już wychodzę z miasta, już opuszczam, już opuszczam, już opuszczam miasto, przepraszam.
Co ty robisz? On się zabił, czy co?
Zaatakował mnie bez powodu.
Ej, on go zabił, ten gostek. Słyszysz?
Tak?
No.